siedemdziesięciu jeden zawodników. A to pierwszy z biało-czerwonych. Jan Ziobro, sto dziewiętnaście metrów i czterdzieste miejsce podczas dzisiejszych kwalifikacji. dwudziestoletni skoczek z Zakopanego, jak do tej pory jeszcze bez punktów w klasyfikacji Pucharu Świata. No i może dzisiaj te pierwsze punkty wpadną podobnie jak podczas kwalifikacji.
Speed take off for Jan Ziobro, ninety-one point seven kilometers, gate number nine, one hundred sixteen and a half meters.
Oto Łukasz Kruczek na naszej e, sto szesnaście i pół metra, do tego aż jedenaście i trzy dziesiąte punktu, a więc jest ten mocny, niekorzystny wiatr. sto szesnaście i pół metra, tyle ile Borek Sedrak. Przy czym Borek Sedrak miał dziewięć punktów rekompensaty, Jan Ziobro jedenaście i trzy.
Which place now for Jan Ziobro? Hynek Sedlak Kožíšek, and we're waiting for the next competitor from Czech Republic.
Do tego jeszcze noty za styl stosunkowo niskie dla naszego reprezentanta i z łączną notą stu dwóch punktów reprezentant Polski jest aktualnie na miejscu trzecim.
And Jan Ziobro.
No i Marco Grigoli jest w tej chwili na miejscu czwartym. No i Stefan Hula. Bardzo dobry skok Stefana Huli wczoraj w rywalizacji drużynowej, szczególnie w tej drugiej serii sto trzydzieści jeden i pół metra. Po drugiej grupie w serii finałowej, jak wszyscy pamiętamy, Polacy byli na trzecim miejscu. No i toczyliśmy walkę ze Słoweńcami, z Niemcami o to miejsce na podium, ostatecznie przegraną. Zwycięstwo wczoraj Norwegów. Stefan Hula sto osiemnaście i pół metra, czternaście i trzy dziesiąte punktu dodatkowo otrzyma Stefan za niekorzystne warunki.
Připočítávat Hulovi více než čtrnáct bodů, délka skoku sto osmnáct a půl metru.
sto osiemnaście i pół metra, no to powinno dać mu miejsce, myślę, trzecie, czwarte.
Body za styl, třikrát sedmnáct, jednou šestnáct a půl, jednou sedmnáct a půl bodu.
Patrzmy jeszcze na noty od sędziów. No nie za wysokie te noty. Jest na czwartym miejscu Stefan Hula za Antoninem Hajkiem, a przed Marco Grigolim ze stratą dziesięć i trzy dziesiątych punktu do prowadzącego Jana Matury. W drugiej serii Piotr Żyła. On skacze równo, on skacze powtarzalnie, jest dobra forma, widzą Państwo, wychyla się w przeciwną stronę niż skocznia. Chorągiewka trzymana przez Łukasza Kruczka, to oznacza, że wieje z tyłu i teraz Piotr Żyła. Zobaczmy, jak daleko skoczy reprezentant Polski. Świetnie! Dobry skok Piotrka Żyły. Może troszeczkę zabrakło na koniec tego noszenia, ale sto dwadzieścia sześć metrów plus dwanaście punktów będzie w
Poláci jsou letos bez Adama Mališe v první sezóně. Pět krát osmnáct.
one hundred twenty-six meters, leć, leć, Piotr sto dwadzieścia sześć metrów, Piotr Żyła, Polsko.
czołówce Piotr Żyła. Powinien być, myślę, no jeszcze noty od sędziów, wysokie noty, wszyscy sędziowie po osiemnaście punktów.
Čele David Saunders zatím sto třicet dva body, dvě desetiny, uvidíme, kam to bude stačit Žilovi.
sto dwadzieścia pięć metrów i piętnaście punktów miał Vegard Sklet dodatkowo i który jest na miejscu piątym.
Druhý Aman má sto třicet jeden bod a čtyři desetiny, třetí Vechmára sto dvacet osm a půl.
Zadowolony, zadowolony jest Łukasz Kruczek. Jest na piątym w tej chwili Piotr Żyła, a więc zepchnął Vegarda Hauke Skleta na miejsce szóste. Jest za Michaelem Neumayerem tylko trzy dziesiąte punktu. Błąd przy wyjściu z progu i dopiero czterdzieste ósme miejsce, piętnasty piątek tutaj w Harrachowie. Dobrze spisywał się Kamil Stoch podczas rywalizacji drużynowej sto trzydzieści jeden i pół, sto dwadzieścia osiem i pół. Dzisiaj sto dwadzieścia osiem metrów. No i zobaczmy, jak będzie w serii konkursowej. Kamil Stoch!
Dobrze, dobrze. Zabrakło, myślę, troszeczkę w tej końcówce. Wszystko wskazywało na to, że złamie granicę stu dwudziestu pięciu metrów, a tymczasem metr zabrakło do stu dwudziestu pięciu metrów. czternaście i siedem dziesiątych dodatkowo za prawie ponad półtora metra na sekundę wiatr z tyłu, sto dwadzieścia cztery metry.
V prvním kole sto dvacet čtyři metry, body jedna osmnáct a čtyřikrát sedmnáct a půl bodu za styl.
No i będzie gdzieś, myślę, w granicach
Celkové hodnocení máme
tutaj sto dwadzieścia. Jest na, na dziesiątym miejscu Kamil Stoch w tej chwili ze stratą siedem i dziewięć dziesiątych do prowadzącego Roberta Kranjca. Dawno tylko Piotrka Żyłę i Kamila Stocha będziemy oglądać w drugiej serii, w serii finałowej.
Místě v elitní desítce
Stefan Hula na trzydziestym piątym miejscu, Jan Ziobro na miejscu czterdziestym ósmym.
a elitní pořadí desítku uzavírá Gregor Schlierenzauer.
Proszę zwrócić uwagę, że różnice punktowe między poszczególnymi zawodnikami są bardzo niewielkie.
Takové je pořadí po prvním kole, dámy a pánové.
Tutaj wszystko jeszcze może wywrócić się do góry nogami. Tutaj każdy ma jeszcze szansę na to, by wskoczyć na podium.
Tenth place for
Biorąc pod uwagę warunki, jakie panują na Czertaku, ten mocny wiatr, z którym muszą zmagać się skoczkowie, zapowiada nie, niezwykle wielkie emocje w serii finałowej, na której już teraz Państwa zapraszam.
Place
I zapraszam również na krótką przerwę, oddając głos Maćkowi Kurzajewskiemu.
Daikito, Tom Hilde, Jane Haponen, Martin Koch, Juri Tepeš, Peter Prevc, Jakub Janda.
Liczenie na odległości nie jest dużo. Wspominałem o tym, osiem metrów do pierwszego miejsca, cztery metry do trzeciego. No a teraz około sto trzydzieści jeden metrów musi skoczyć Kamil Stoch, by pokonać Jerneja Damiana. Około sto dwudziestu dziewięciu, by zepchnąć z drugiego miejsca Martina Kocha. Czy co zrobi Kamil Stoch? Pięknie! Jest dalej, jest ta pękła granica sto trzydziestego metra. Dokładnie sto trzydzieści metrów Kamila Stocha. No i będzie w ścisłej czołówce reprezentant Polski plus czternaście i dziewięć dziesiątych punktu za niekorzystne warunki. Noty od sędziów podobne jak w pierwszej serii.
Autorem Kamil Stoch.
Jest ta powtarzalność, czasami delikatnie zaszwankuje jakiś element techniczny, no ale poniżej pewnego poziomu Kamil Stoch absolutnie nie schodzi. Jest w tej chwili na miejscu drugim, a więc za Jernejem Damianem o dwa punkty wyprzedza Martina Kocha yy, Kamil Stoch. Dwa. Moment Piotr Żyła, trzynasty skoczek po pierwszej serii. Również te różnice punktowe, to o czym wspominałem, trzy metry do trzeciego miejsca, sześć i pół metra do miejsca pierwszego. No i Piotr, jak najdalej. Zachwiało, zachwiało nim w tej pierwszej fazie. Troszeczkę za nisko nad zeskokiem szybował Piotr Żyła. No i ta odległość sto dwadzieścia dwa i pół metra spowoduje, że to nie będzie dobre miejsce ani wysokie, wysoka lokata w dzisiejszym konkursie. Musiałby skoczyć około stu trzydziestu metrów, by objąć prowadzenie sto dwadzieścia dwa i pół. To jeden z krótszych skoków, jakie oglądaliśmy do tej pory.
Za tenhle skok téměř sto třiadvacet bodů.
Piotr Żyła na miejscu czternastym.
A jde na čtrnáct.
Drugie miejsce dzisiaj to jest jego sześćdziesiąte piąte podium w karierze. Po raz dwudziesty siódmy na drugim miejscu stanął Thomas Morgenstern. A więc, drodzy Państwo, Richard Freitag, Thomas Morgenstern na trzecim miejscu, Severin Freund, miejsca Polaków trzynasty w dzisiejszym konkursie Kamil Stoch, na dwudziestym piątym miejscu rywalizację zakończył Piotr Żyła. Dziękuję pięknie Państwu za uwagę. Kłania się Sebastian Szczęsny. Do usłyszenia.